W drugim odcinku magazynu Legia Net Extra zaprezentujemy
Hokejowego Turbo Kozaka, czyli zmagania hokeistów w różnych konkurencjach. Ponadto w cyklu Co wiedzą o sobie będzie Mateusz Hołownia oraz Krystian Bielik.
Na sam koniec podsumujemy rundę jesienną w wykonaniu rezerw Legii.
Patryk Wąsiński, zapraszam na kawałek o hokeju.
Zasady cyklu są proste. Piłkarze odpowiadają na pytania dotyczące ich kolegi. Ta para, która zna się najlepiej, zasłuży na prezent pod koniec sezonu.
Cześć, jestem Hołownia Mateusz, gram w Legii Warszawa, jestem lewy obrońcą i chciałem być następcą Tomasza Brzyskiego.
Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie.
Cześć, nazywam się Krystian Bielik, mam szesnaście lat, jestem miłym i grzecznym chłopcem. Moim marzeniem jest kiedyś być kapitanem w pierwszej reprezentacji Polski. I tu Bielu.
Tu Hoło. Zapraszamy Was na drugi odcinek Legii Net Extra.
No i wiemy, że dopiero za miesiąc, ale chcielibyśmy życzyć wesołych świąt.
Ulubiony napój.
E,
Pytania są tendencyjne.
e, soczek multivitamina. A, <clears throat> a Krystiana pewnie Coca-Cola zimniutka z lodóweczki.
A dla Krystiana?
Mm, sok pomarańczowy, ale świeży, wyciskany.
A dla Mateusza?
E, jabłkowy.
E, Gdzie były twoje najbardziej udane wakacje?
E, udane wakacje. No, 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 najlepiej chyba spędzam je w gronie rodziny i to jest bez różnicy w jakim miejscu.
A Krystian?
<laughs> Krystian pewnie podobnie.
Myślę, że jak wyjechałem z rodziną na Majorkę do Hiszpanii.
E, A Mateusz ci mówił, gdzie?
To jest jakieś tragiczne nieporozumienie.
Yy, nie wiem, ale pewnie jak spędził czas z przyjaciółmi albo właśnie też, też z najbliższymi.
Szczyt piłkarskich marzeń to?
Zagrać w Lidze Mistrzów.
A dla Mateusza?
Myślę, że to samo.
Moim marzeniem jest zagranie w, w lidze angielskiej. No i kibicuję od kilku dobrych lat Liverpoolowi i tam chciałbym zagrać. Krystian chciałby pewnie zagrać
Przepraszam bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc?
w, w Realu Madryt.
E, ulubiony gatunek muzyki.
Ja słucham różnych, po, zaczynając od, od jakichś rapów, kończąc normalny pop, czy jakieś, jakieś fajne remiksy klubowe.
A wiesz może Krystian, jaki ma?
Krystian podobnie, ale on chyba, chyba częściej lubi słuchać właśnie sobie rapu.
Ja słucham wszystkiego, szczerze mówiąc, co mi tylko wpadnie w ucho. Słucham rapu, słucham popu, rocku, a nawet metalu.
Mhm. A Mateusz?
Yy, a Mateusz? Lubi sobie puścić nieraz rap, ale bardziej chyba go takie, yy, bardziej go interesuje rock.
Twoja najlepsza średnia w szkole.
Ile mam czasu na odpowiedź?
Zaczynałem pewnie od średniej jakoś pięć zero, czy tam cztery, cztery osiem, cztery dziewięć, coś takiego.
A Krystian lepszą, gorszą?
Krystian no, możliwe, że lepszą, no może miał tam pięć, pięć, pięć <laughs> tam z kawałkiem.
cztery osiem, bez paska, bo moje zachowanie było karygodne. Oj, Mati? <laughs> Mati, mam nadzieję, że kiedyś miał tam powyżej czterech, ale <laughs> no nie jestem pewien.
Piłkarski idol twój to?
Moim idolem jest Steven Gerrard, a Krystiana to Yaya Touré.
Yaya Touré.
A Mateusza?
Yy,
Ty mnie tu nie cykaj, tylko gadaj jak jest.
nie mam pojęcia, ale <laughs> może yy, obrońca jakiś lewy? Nie? <laughs> Dobra. To <laughs> Messi z Barcelony.
Którego obchodzisz urodziny?
szóstego maja.
A Krystian?
Oj, łakomczuszek z pana.
Krystian...
Ja widziałam, jak pan przełknął ślinkę.
Ee, nie pamiętam.
Czwarty styczeń.
A Mateusz?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Angelina Jolie czy Scarlett Johansson?
Angelina Jolie.
A jak myślisz, Krystian?
To samo.
Angelina Jolie.
A Mateusz?
Myślę, że to samo.
I ostatnie pytanie. Gdybyś nie był piłkarzem, to zostałbyś?
Eee, no pewnie też coś w kierunku piłki, jakiś trener, może scout. Scout mnie bardzo interesuje, bo to też jest fajna sprawa. Jeździć na mecze i obserwować różnych piłkarzy. A Krystian, no dużo interesuje się samochodami, to może coś, coś w tym kierunku, jakiś kierowca rajdowy czy coś takiego.
Nie mam pojęcia, ale chciałbym pójść na jakieś dobre studia, no i próbować, nie wiem. Jeżeli miałbym pójść, to chciałbym spróbować na prawo, a później takim prawnikiem zostać, takim porządnym. Ale to są tylko marzenia moje.
A jak myślisz, Mateusz?
Mateusz chciałby zostać, myślę, że takim lekarzem. Chciałby pójść na medycynę, pomagać ludziom, leczyć ich, no bo jest dobrym człowiekiem.
Dziękuję bardzo.
Po rundzie jesiennej drużyna rezerw Legii zajmuje szóste miejsce w trzeciej lidze łódzko-mazowieckiej. Na ten temat porozmawiamy z trenerem Legii dwa, Jackiem Magierą. Trenerze, e, szóste miejsce na koniec rundy jesiennej zadowala was?
Ktoś, kto jest ambitny, nigdy nie powie, że szóste miejsce to jest zadowalające. Natomiast ja paradoksalnie powiem, że to była bardzo udana runda dla, dla zawodników, którzy byli w drugiej drużynie. Pierwsza podstawowa sprawa to taka, że sześciu piłkarzy, którzy w tamtej rundzie regularnie grali w tym zespole, zadebiutowało w Ekstraklasie, czyli zrobiło postęp i, i progres. Centralna Liga Juniorów, która była przez cały sezon wzmacniana zawodnikami z drugiej drużyny, jest bezapelacyjnym liderem w swojej kategorii wiekowej w grupie wschodniej Centralnej Ligi Juniorów i ma ogromne szanse na to, aby walczyć o Mistrzostwo Polski. No i tymi wszystkimi sprawami, które były dookoła, zawirowaniami, czterdziestoma pięcioma zawodnikami, którzy byli w siedemnastu meczach ligowych, uważam, że to jest niezły wynik. Oczywiście do poprawy przede wszystkim dla mnie jest to, co działo się na naszym boisku, bo patrząc na tabelę, uwzględniając tylko mecze, które rozegraliśmy jako gospodarz, to jesteśmy na ostatnim miejscu i na pewno stosunek czy bilans sześciu porażek, jednego remisu, jednego zwycięstwa nas nie zadowala i tu jest największy, największa, największe pole do, do poprawy. Natomiast jesteśmy bardzo zadowoleni z meczów wyjazdowych, gdzie gdybyśmy tylko wzięli pod uwagę mecze wyjazdowe, to jesteśmy na pierwszym miejscu, liderem i drużyną, która najwięcej bramek strzeliła i najładniej i najlepiej grała. Także jest to na pewno pół roku bardzo dla nas ważne, takie, w którym Mamy mnóstwo doświadczeń, zarówno sztab szkoleniowy, jak i zawodnicy, i pracujemy dalej. Koncentrujemy się na, na tym, aby jak największa grupa piłkarzy grających w drugim zespole była gotowa na, na grę w seniorach.
Podsumowując całą rundę, szczerze powiem, że chyba nie będziemy zadowoleni z tego jako cała drużyna, ponieważ szóste miejsce jest dla nas, wiadomo, nie tyle, że porażką, ale Legia walczy o większe cele na pewno niż szóste miejsce w trzeciej lidze. Z jednej strony mają to być dla nas jakby kontynuacja dalszych celów, żeby znaleźć się w pierwszej drużynie, tak? Ale tutaj są zawodnicy, którzy są młodzi, walczą na pewno o większe cele, trzecia liga, szóste miejsce, no nie jest to szczyt marzeń na pewno.
Na pewno wyróżnić trzeba zawodników za pracę, za to, że w każdej sytuacji byli gotowi do gry, niezależnie od tego, czy grali pięć, dziesięć, czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt minut, czy, czy inaczej. Wyróżnić trzeba za wszystkich zawodników, którzy schodzili do Centralnej Ligi Juniorów, za zaangażowanie, za to, że schodząc tam do tych meczów robili różnicę i widać było kolosalną różnicę, jeżeli chodzi o przygotowanie fizyczne, przygotowanie taktyczne, techniczne. Byliśmy drużyną, która dominowała praktycznie w każdym meczu i z tego się trzeba cieszyć. Ja wyróżnię na pewno tych najstarszych zawodników, którzy nie mogli schodzić do Centralnej Ligi Juniorów i grać, ale oni byli cały czas gotowi, cały czas pokazywali na treningach, że walczą o miejsce w składzie i walczą o to, aby grać. Misiak, Kurowski, Bajdur,
Jeśli chodzi o rundę jesienną, to uważam, że była ona średnia w naszym wykonaniu, ponieważ zwycięstwa przeplataliśmy porażkami, no i pod tym względem nie wyglądało to najlepiej. A jeśli chodzi indywidualnie, no to cieszę się z tego, że wywalczyłem sobie plac, mimo że schodziło dużo zawodników z jedynki, aczkolwiek pod względem gry mogę jeszcze więcej od siebie wymagać.
Turzyniecki, Grzesik. Na pewno to byli ci najstarsi zawodnicy, którzy, na których opierała się ta drużyna, która, która walczyła, wzmocniona zawodnikami z pierwszej drużyny, bądź też młodszymi zawodnikami z juniorów, i to byli ci zawodnicy, którzy na pewno zasługują na, na wyróżnienie. Nie można zapominać tutaj o Tomasiewiczu, nie można zapominać o Karbowym, który bardzo dobrze grał w juniorach, o Górce, który miał świetne mecze zarówno w jednej, jak i w drugiej drużynie, o Makowskim, który jest objawieniem ostatnich spotkań i te dziesięć meczów, które ostatnio zagrał, to można powiedzieć, że jest takim chyba największym wygranym.
Jeśli chodzi o pierwszą rundę jesienną, e, myślę, że jest ona całkiem udana. Z początku nam nie szło, nie, nie, nie zdobywaliśmy punktów, ale z meczu na mecz się rozkręcaliśmy. Na pewno fajnie, że zakończona jest zwycięstwem cztery jeden wysokim. Myślę, że to był najlepszy nasz mecz w rundzie.
Teraz przerwa. Mam nadzieję, że w drugiej rundzie będzie zdecydowanie lepiej i będziemy odnosili same zwycięstwa i zakończymy bardzo wysoko. Ja osobiście sam chciałbym powalczyć o awans. Myślę, że jest to jeszcze do zrobienia. Jeśli chodzi o moją grę w tej rundzie, uważam, że jest ona całkiem udana. Myślę, że trzymałem poziom, nie zawiodłem trenerów i postaram się grać jeszcze lepiej.
Nie ukrywamy, że w tej chwili naszym celem jest zajęcie drugiego miejsca. Do Radomiaka mamy dużą stratę, około chyba osiemnastu punktów, także jest to rzecz no raczej nie do odrobienia, chociaż nie takie rzeczy się zdarzały w piłce. Wiadomo, że interesują nas zwycięstwa, będziemy walczyć w każdym meczu o to, aby wygrać. Natomiast najważniejsze jest to, co powiedziałem wcześniej, rozwój, rozwój sportowy. O awans do, do wyższej ligi można grać wtedy, kiedy ma się stabilną kadrę, wtedy, kiedy ma się wpływ na to, jacy zawodnicy grają, którzy grają, prezentujący odpowiednią formę w danym meczu. Natomiast na pewno w takich sytuacjach, gdzie tej stabilizacji nie ma, gdzie często nie trenujemy ze sobą, a właściwie w ogóle ze sobą nie trenujemy, jeżeli chodzi o, o, o poszczególnych piłkarzy, bo, bo schodzimy i zgrywamy się tylko i wyłącznie na rozgrzewce przedmeczowej. Jest to na pewno trudne, ale po to jest drugi zespół i w końcu może powiedzmy sobie raz na, na zawsze, że drugi zespół służy temu, aby ogrywać młodych zawodników, służy temu, aby zawodnicy po kontuzji przychodzili i zagrali w meczach i mieli rytm meczowy, służy temu, aby ci, którzy się nie łapią w jedynce, schodzili i grali i tak też to traktujmy. Natomiast my wszyscy wiemy w klubie, że Legia będzie miała drużynę drugą w drugiej lidze, bo stać jest nas na to, natomiast potrzeba trochę więcej cierpliwości i wydaje mi się, że ten rok nauczył nas bardzo dużo, w jaki sposób i jak należy patrzeć na zaistniałą sytuację.